W związku z Europejskim Dniem Walki z Czerniakiem mamy akcję profilaktyczną. Zaprosiliśmy dzisiaj wszystkich mieszkańców Wrocławia z podejrzanymi zmianami na skórze po to, aby w prosty, bezbolesny sposób zweryfikować te zmiany przy użyciu dermatoskopu.
No, przyszłam tutaj, ponieważ są lekarze, więc chciałam sobie sprawdzić wszystkie swoje znamiona, które mnie niepokoją, więc jest to fajna metoda, bo mówię, za darmo można sobie przyjść spacerkiem do rynku, a przy okazji zbadać się.
Czerniak to jest rak, który był kiedyś istotnym zabójcą Polaków. W tej chwili jest bardzo dużo nowoczesnych terapii, które umożliwiają skuteczną walkę z tym rakiem, ale oczywiście ta walka jest szalenie istotna, żeby odbyła się na możliwie najwcześniejszym etapie choroby.
A przyszedłem się zbadać, e, ponieważ jakieś tam znamiona na skórze mi się pojawiły. Zobaczyłem, że jest e, darmowa opcja e, zbadania tego i w razie potrzeby usunięcia. Także myślę, że jest to e, ciekawa oferta i, i po prostu mm, cieszę się, że mogę z tego skorzystać.
Jest dwóch chirurgów i dermatolog i będziemy przyglądać się tym zmianom. Badanie jest naprawdę bardzo krótkie i jednoznacznie określamy charakter tej zmiany. Co więcej, jesteśmy przygotowani na to, że jeżeli uda się wykryć jakieś czerniaki lub zmiany podejrzane w kierunku czerniaka, to mamy już przygotowane miejsce w ambulatorium w przyszłym tygodniu dla tych pacjentów, żeby jak najszybciej usunąć te zmiany wcześniej wykryte w dniu dzisiejszym.
No, należy się badać, żeby potem nie było za późno, żeby potem nie chorować.
Tutaj jest, z tego co wiem, badania pod kątem czerniaka, no i pod tym kątem warto to zbadać, żeby wykluczyć ewentualne e, możliwe powikłania.
Jeżeli, drodzy Państwo, widzicie u siebie jakąś podejrzaną zmianę, jeżeli jakaś zmiana, która nawet przysłowiowo pojawiła się od urodzenia, a później Państwo ją obserwujecie, nagle zmienia swoje kontury, barwę, czy też później w trakcie życia nabywacie nowe zmiany, na przykład po opalaniu wróciliście z ciekawego urlopu i coś podejrzanego wyskoczyło na ciele, zapraszamy, żeby skorzystać tak naprawdę w pierwszej linii z konsultacji u lekarza swojego podstawowej opieki zdrowotnej, czyli tak zwanego P O Z, lekarz rodzinny, ze skierowaniem do poradni dermatologicznej.
To, co może niepokoić, to dwa rodzaje zmian. Te, które są podejrzane w kierunku raka skóry, to guzki, owrzodzenia niegojące się, które rosną od kilku miesięcy, powiększają się. To są zmiany, które są miejscowo złośliwe, one są bezpieczne w leczeniu, łatwe w leczeniu, pod warunkiem, że są wcześniej wykryte. To są raki skóry. Natomiast to, co najgroźniejsze, to czerniak skóry, którego obrazem są przede wszystkim nieprawidłowe znamiona, które są wielobarwne, wielokształtne, zmieniają swój kształt i kolor w czasie. I to są absolutnie zmiany, które należy w badaniu dermatoskopowym potwierdzić taką patologię i jak najszybciej usunąć chirurgicznie.
Dermatolog fachowo może spróbować ocenić taką zmianę. Jeżeli są jakieś wątpliwości, przesyła ją do takich ośrodków referencyjnych jak w Dolnośląskim Centrum Onkologii, Pulmonologii i Hematologii, czyli Centrum Leczenia Nowotworów Skóry i Tkanek Miękkich, Skin Cancer Unit, gdzie chirurdzy onkologiczni będą mogli dodatkowo zdiagnozować taką zmianę, ewentualnie ją usunąć, a w przypadku potwierdzenia niebezpiecznej zmiany nowotworowej, w tym czerniaka, którego najbardziej boimy się, ale także innych nowotworów skóry, które mogą zagrażać naszemu życiu i zdrowiu, będzie mógł taki zespół podjąć wielodyscyplinarne leczenie i Państwa życie zabezpieczyć i zdrowie, żebyście mogli Państwo jeszcze wiele lat cieszyć się z prawidłowej pogody i możliwości, że tak powiem, korzystania urlopowych.
Niestety pandemia bardzo dużo w tym zakresie namieszała i tak jak było do tej pory w dziewiętnastym roku nowych przypadków zachorowań w ogóle raka w Polsce było sto siedemdziesiąt tysięcy. W dwudziestym roku w czasie pandemii spadło to do stu czterdziestu pięciu tysięcy nowych zachorowań, co wcale nie oznacza, że tyle mniej mieliśmy raków. Tak dużo osób niestety nie zostało w porę zdiagnozowanych, zostali w domu. Programy przesiewowe częściowo nie funkcjonowały, P O Z-y ograniczały swoją działalność. I niestety w tej chwili widzimy istotny wysyp pacjentów w wyższych stadiach zaawansowania choroby. Stąd będziemy próbować w tym roku bardzo dużo kampanii, akcji, wejścia do pacjentów na zewnątrz, po to, żebyśmy jak największą ilość chorób możliwie na najwcześniejszym etapie wyłapali.